A jakby Zarazek dwa tysiące nakręcił pięćdziesiąty szósty odcinek Zagrajmy w Minecraft. A jakby losy Zarazka potoczyłyby się inaczej? Gdyby tak Zarazka dwa tysiące porwał portal? Okazuje się, że właśnie porwał. Zarazek dwa tysiące i Zarazek dwa tysiące prezent ma zaszczyt przedstawić. Zagrajmy w Minecraft sezon drugi kropka pięć. Nowa saga, powrót do przeszłości. Zarazek, baranek, szkapa i dzbanek, tak to ja Zarazek, witam, jestem Zarazek dwa tysiące, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft sezon drugi kropka pięć, powrót do przeszłości. Yy, dzisiaj, yy, dzisiaj pokażę wam co, jakie zmiany zaszły. I teraz gram na Peaceful, dlatego, bo dzisiaj będę budował, budował. O tym się dowiecie za chwilkę. Najpierw niech się nam załaduje świat. A i już jest y, wersja V jeden dwa trzy ukośnik zero jeden. A nie mogłem grać na jeden dwa trzy zwykłym, dlatego, bo tam nie dało się w ogóle wejść na świat. Patrzcie, jak tutaj się długo ładuje. O, dobra, jest. V jeden dwa trzy zero jeden, tak. To jest trawa, chcę, żeby to była podłoga z trawy i reszta będzie chyba z kamienia. Pierwsze. Łóżko. <laughs> Jeśli pamiętacie, co było... Ale tutaj nie może być. Jeśli pamiętacie, co było, jak z Dolakiem nagrywałem yy, alfę, no to wiecie, o co chodzi. Dobra. Troszeczkę pokop- w kopalni pokopałem. Pochodnio. Mm, tutaj. Troszeczkę dirta. Zaraz wam powiem. Tutaj mam o cztery żelaza. Też zaraz wam o tym powiem. No i troszeczkę skóry, ale to w następnym odcinku. Dobra, wychodzimy. Zmiany są takie, że tutaj troszeczkę pozmieniałem właśnie sam wygląd. Jest ładniej. I zrobiłem tutaj dróżkę. Idziemy, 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 idziemy. I tutaj mamy coś, coś nowego. Most imienia Willi Zarazka. Willa! Czyli tam będzie willa. No, przejdźmy się po pięknym moście. Tak, widok tutaj, widok tutaj. Chwilkę, jak gram na shorcie, tak w ogóle? Tak, short.
Kilka par, na chwilę. Normal. Whatever. Whatever. No, no czy ja bym na razie mogę grać normal, dobra. Mm, ale tylko na razie. Bo ja będę normal tylko używał najczęściej, żeby na coś popatrzeć. No, to na razie mogę wyłączyć, ale na szorcie muszę grać, bo jak gram na tiny, to jak chodzę tak i się gapię na, na ten, na, na podłogę, no to mi się przecina. No i jest mniejsza, mm, znaczy więcej widać po prostu, no. Tutaj były same drzewa i tutaj były same prawie góry. Wszystko ściąłem, liście też musiałem, więc się pomęczyłem trochę. I tak, jak będzie wyglądała willa? Willa będzie to, nie wiem czy pamiętacie, ale mm, pamiętacie jaka była Zagrajmy w Minecraft Alpha? To była ta willa, yy, ta drewniana sama, no to mam, mam to drewienko. No. To jest sobie zaraz nawet wam oświetlę, żebyście coś widzieli. Tylko że wtedy, przypominam, jak budowałem, no to była jasno-zielona trawa. To będzie wejście tylko na jedno w tej willi, niestety. Dobra, to ja zaczynam, yy, zaczynam, no, no to zaczynam. Yy, najpierw, kurde, zaraz wracam. Dobra, już jestem, muszę tylko zgłośnić. Dobra, mm, co miałem powiedzieć? No, więc... Oj, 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 co tu się dzieje? Nieładnie mi przerywać, dobra. No więc ja się biorę. Nie wiem, co jeszcze zrobię, czy będzie mój y, komentarz, czy muzyka, nie wiem. Ale zaczynamy, więc jazda!
Dobra, już jestem. Tak na razie wygląda nasza willa. Ym, powiem wam szczerze, że na następnym odcinku oczywiście zrobię jakiś update tego. To będą na pewno płotki. Ym, wejdźmy do środka. Tutaj jest taki malutki pokoik. Tutaj gdzie mieli pracownię. Coś, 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 nie wiem.
Pracownię, a tutaj po prostu będzie dywanik jakiś, łóżeczko i w ogóle. To nie miało być duże, to miało być małe. Mianowicie, że update będzie taki, że po prostu troszeczkę zetnę z tego i powiększę. Jakby to, że nie było takie przejście, rozumiecie? Że to jednak był taki, nie wiem, coś pomyślę, będzie tego update na pewno większy. Coś mi się wydaje, że to będzie powiększone bardziej w tą stronę. W tą. Nie, nie wiem, dobra. Nie, mi się wydaje, już wiem. Ja bym chciał najbardziej, żeby to było powiększone w tą stronę. Tak, tutaj by było ciąg dalszy, a to byłoby połączone jednym takim blokiem, jakby właśnie. No, ale to zobaczymy jeszcze. Jeszcze nie wiem, ale tak na razie to wygląda. Ten odcinek nie miał być długi. Ten odcinek miał być krótki, ale żeby nie był za krótki, yy, chciałem wam jeszcze coś pokazać. Świnka. Cześć, cześć, cześć. Tutaj, jak wiecie, kiedyś w poprzednich wersjach, yy, jak była trawa, oczywiście, powiedzmy, że ja jestem świnka. Rodzę się! Mój blok! I sobie chodzę. Czyli, mo czyli możliwe, że to będzie moja piękna, jakby farma zwierząt. Bo przez tą trawę będzie się pojawiały właśnie pot, y, potwory. Y, świnki, krówki, y, mm, może jak było nie sheepy, tylko owce, za dużo angielskiego, owce i w ogóle. Więc mam taką ekspiarkę. No. Pork chop, pork chop. Dobra. Yy, tym pięknym widokiem, specjalnie na farm, tym pięknym widokiem zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja jestem Zarazek dwa tysiące, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia! Pa, pa! Jeszcze taki malutki bonus przy mm, update'owaniu mojej chaty. <clears throat> Najwidoczniej zwierzęta lubią przebywać w moim jeszcze nie, nieskończonym domku. Się gapisz. Dobra. Słyszałem odgłos jajka. Where is jajko? Uuu, jajko. Yeah. Dobra. Ja już kończę. Pa, pa. This is Sparta.